Ania, ale życie jest poważne, jak tu się śmiać? No właśnie dlatego, że życie jest poważne, to trzeba się śmiać. Problemy na pewno nie znikną, ale jeżeli dodacie do nich śmiechu, to będziecie mieli więcej siły, żeby te problemy udźwignąć. Śmiech oczywiście nie rozwiązuje wszystkich kłopotów, tak? Nie rozwiązuje pewnych trudności, ale śmiech sprawia, że te kłopoty nie zabijają waszej energii i waszej radości z tego, że jesteście w związku. Dziękuję, kochani, za serduszka i za tapowanie. Cudownie. Moi drodzy, kiedy w związku jest ciężko i poważnie, ciało przechodzi w tryb stresu. W stresie kobieta nie ma ochoty na bliskość, a w stresie mężczyzna, on też zamyka się w sobie. Ale